Cześć, tu znowu Vithar, a to kolejny odcinek Gamisfery, w którym zajmiemy się grą Kane & Lynch Dead Men. Jest to gra akcji prowadzona z perspektywy trzeciej osoby, stworzona została przez IO Interactive, twórców Hitmana. Na początku rozgrywki dane jest nam poznać Kane'a. Jest byłym najemnikiem służącym niegdyś siódemce. W chwili, gdy go poznajemy, jedzie na własną egzekucję, jednak odbijają go ludzie z organizacji. Wtedy też poznaje swojego przyszłego kompana, Lyncha. Z początku panom nie układa się współpraca, gdyż okazuje się, że odbito go tylko po to, by zwrócił grupie to, co im ukradł, a Lynch ma być oczami i uszami szefa siódemki. Dodatkowo Kane nie ma wyboru, gdyż celem ewentualnej odmowy będzie śmierć żony i córki, których nigdy nie chciał wciągnąć w swoje życie. Bardzo szybko sytuacja zmienia się i zupełnie niezgrany duet zmuszony jest do ścisłej współpracy. Kane i Lynch to duet, jakich raczej nie spotyka się w grach. Nasz główny protoplasta to zimnokrwisty zabójca, który nie cofnie się przed niczym, by osiągnąć swój cel. Lynch natomiast jest niebezpiecznym i raptownym socjopatą ze schizofrenią w pakiecie. Przypadłość Lyncha da nam się we znaki w trakcie rozgrywki, choćby podczas napadu na bank, gdzie wpada w szał, zabijając cywili mających być zakładnikami, jednocześnie ściągając ogromne kłopoty na siebie i Kane'a. Pod względem fabularnym gra stoi na naprawdę wysokim poziomie. Główni bohaterowie to pełnokrwiste postacie z indywidualnym charakterem i szczegółowo zarysowaną historią, a wydarzenia z rozgrywki nadawałyby się na niezły film. Sama rozgrywka natomiast jest klasycznym, dobrze zrobionym koopowym shooterem. Pierwsze, co rzuci nam się w oczy, to silnie zredukowany HUD. O naszym stanie zdrowia informują nas tylko zmiany barwy czy utrata ostrości obrazu, informacje o otrzymanej broni i amunicji pojawiają się tylko od czasu do czasu, a jedynym stałym elementem jest wyłącznie panel pokazujący, co aktualnie robią sojusznicy. Gra silnie oparta jest na współpracy zarówno Kane'a i Lyncha, jak i innych często towarzyszących im osób. Do użycia mamy trzy rozkazy: atakuj, chodź za mną i utrzymaj pozycję. W praktyce nie ma wielkiej potrzeby, by za często z nich korzystać, bo sztuczna inteligencja działa bardzo dobrze i sojusznicy radzą sobie doskonale sami. Czasem bywa też tak, że ignorują rozkaz i działają sami. Jeżeli zdarzy nam się otrzymać śmiertelny postrzał, nim całkiem zejdziemy, któryś z nich, najczęściej Lynch, gdy gramy solo, postawi nas na nogi adrenaliną. Musimy jednak uważać, bo przyjęcie za dużej dawki w krótkim czasie zabije nas skuteczniej niż rany. Czasem zdarzy się, że to my będziemy musieli kogoś ratować, ale są to sytuacje bardzo rzadkie. W przypadku przeciwników niekoniecznie jest tak różowo, bo potrafią wykazać się niekiedy naprawdę totalną głupotą. Jednak w trakcie strzelanin czasem się tego nie zauważa. Gra przykuwa nas do komputera zarówno świetną historią, jak i praktycznie nieustającą akcją. Dużo się dzieje, a scena po scenie robi się coraz ciekawiej. Pod względem mechaniki gra nie wyróżnia się specjalnie niczym nowym. Do dyspozycji dana nam jest trochę giwer, z których możemy mieć przy sobie pistolet i broń nieco dłuższą, z czego amunicję tak łatwo, że z pistoletu praktycznie nie strzelamy.
Gdy wystrzelamy się, na pewno sojusznik nas pomoże i da nam trochę kulek. W trakcie rozgrywki przyjdzie nam zwiedzić różne miejsca, m.in. w Kalifornii czy Tokio. Od strony graficznej gra prezentuje się dobrze, ale lekko nierówno. Niektóre lokacje wyglądają trochę biednie, podczas gdy inne zachwycają. Przykładem może być nasza lokacja startowa, która zmusiła mnie do zastanowienia, czy na pewno mam grafikę na maksimum, no pomijając antyaliasing i anizo na wysokiej wartości, oraz późniejszy etap w dyskotece, który zachwyca szczegółami oraz interaktywnym tłumem, który możemy wykorzystać zarówno jako zasłonę do cichego eliminowania wrogów, jak i doskonały odwracacz uwagi, gdy rozpętamy piekło. Pochwalić na pewno należy też wykonanie postaci. Nie uświadczymy tu armii klonów, co na pewno liczy się jako plus. Od strony audio pochwalić należy przede wszystkim świetne aktorstwo. Kane i jego psychopatyczny towarzysz to wyjątkowo paskudne indywidua i aktorzy doskonale to oddają. Dialogi obfitują w bluzgi i podkreślają, że jest to na pewno gra dla dojrzałych odbiorców. Wielki plus za tłumaczenie, które świetnie to oddaje. Muzyka jest po prostu tłem. Pasuje, ale nie zapada w pamięć. Pora na podsumowanie. Kane Lynch to porządny trzecioosobowy shooter. Pod względem gameplayu nie ma tutaj jakiejś rewolucji, jednak dobra historia od startu aż po świetny finał sprawia, że gramy. Produkcja jest bardzo brutalna i nie chodzi o samo strzelanie, ale też parę innych momentów, jak na przykład porwanie córki mafioza. Bohaterowie także zasługują na uwagę. Co prawda ciężko ich polubić, jednak nie można odmówić kunsztu scenarzystom. Gdy niezbyt uśmiecha się nam gra samemu, produkcja oferuje koop. Wtedy drugi gracz przejmuje kontrolę nad Lynchem razem z całym urokiem jego chorego umysłu. Gdy już skończymy tryb fabularny, pozostaje jeszcze multi. Serwuje on nam zadanie grupowego napadu na bank. Cały wic polega na kruchym sojuszu. W każdej chwili ktoś z grających może postanowić zdradzić resztę i zgarnąć cały łup. Tak prezentuje się to, co gra ma do zaoferowania, czyli solidny gameplay i wysokich lotów fabuła. Ocena? 8+, a jakżeby inaczej. Od strony graficznej bywa trochę nierówno, jeżeli chodzi o lokacje, jednak sumarycznie z designem postaci i całej reszty oprawa wypada dobrze. Na ile? 7. Audio, jak już mówiłem, głównie opiera się na dobrym aktorstwie. Dialogi są mocne, ale naturalne. Jeżeli chodzi o muzykę, to ciężko ją ocenić. Po prostu jest. Sumarycznie 8. Werdykt jak najbardziej sprawiedliwy. Podsumowując, Kane Lynch Dead Men to doskonała propozycja dla tych, którzy poszukują dobrej, mocnej filmowej rozgrywki. Historia Kane'a powinna przypaść do gustu miłośnikom kina akcji i gier w tym klimacie. Produkcję da się ukończyć w około 6 godzin, co nie jest tak złym wynikiem. Jeżeli odpalimy grę, wsiąkniemy na dość długi czas, który na pewno nie będzie zmarnowany. Pozostaje kwestia oceny ogólnej. Myślę, że 8 będzie adekwatne. To już wszystko. Gra dostępna jest m.in. na Steamie w niezbyt wygórowanej cenie, ale warto też popatrzeć po innych sklepach, bo można trafić na niezłe okazje. Piszcie też, jak podobał Wam się odcinek. Pamiętajcie, by proponować kolejne gry do recenzji. Pamiętajcie też o łapce w górze, łapce w dół, w zależności jak Wam się podobało. Subskrybujcie, jeżeli chcecie jeszcze więcej odcinków, a ja żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
I'm dry. Anyone got some ammo? You need more?